No, tak sobie patrzę. A tutaj gwiazdka jest, wiadomo. Tam też jest jakaś, ale mniej widoczna. Na nagraniu nie będzie widać. Ale praktycznie już dawno słońce zaszło, więc przynajmniej ją mamy. Ale oczywiście po dwóch stronach są te wasze... Ta dwójka, którą lubicie akurat, czyli gwiazda i po tamtej stronie księżyc. Którego oczywiście za chwilę pokażę, ale to później, bo kamera mi się pierdoli. Czekaj. O. Dobra. Nice. Nice. Ciekawe, co? No, z gwiazdką i księżycem to tak właśnie bywa, że właśnie ta jaśniejsza niż wszystkie inne to właśnie też się pojawia, kiedy chce, tak samo księżyc. Ale nawet jeżeli są po obu stronach, to mi nie zaszkodzi akurat pokazać, bo i tak rzadko są. No nie? No wiadomo. Tam aut akurat najwięcej jeździ i świateł jest, ale to nieważne. A tak, to gwiazdka sobie jest i to jest akurat fajne przynajmniej. Wystarczy, żeby ta dwójka była. A propos księżyca, no właśnie pokażę go i później wrócimy tutaj, nie? Dobra, to chodźmy. Dobra. Okej, czyli pewnie nie widzicie, jak się tam chmury świecą, ale tutaj jest księżyc. No, księżyc. Nasz księżyc. Jak go nagrać? Kurwa mać. Czekaj, ja muszę chyba schylić telefon, nie? O. Nice. I dopiero w odbiciach na szybie widać jego od, te odbicia i prawdziwe detale powierzchni. Bo tak normalnie na telefonie nie widać. No. Ciekawe, co? Wiem, że ciekawe. No. Później od tamtej strony będzie oczywiście. Ciekawe, co?
Mega, mega ciekawe. Oczywiście też mówię, jak jest w życiu i naprawdę, bo ja dużo wiem o życiu akurat. Bo gdybym nie wiedział, to bym nie mówił faktów, które ja mówię do dziś, prawda? No. Dobra, także wracajmy z powrotem. Ej, nie będę wnikał, ale znalazłem drugą najjaśniejszą gwiazdę. Nice. Czyli dwie gwiazdki i księżyc. Jeszcze lepiej. O tak, zasłoniły ją chmury, to jebać. Albo nie wiem. Dobra, idziemy. No. Jesteśmy z powrotem przy gwiazdce, no i... No, dobra, to trzymajcie się, do zobaczenia i narka, bo tutaj za dużo i tak nie ma do nagrywania i gadania.